Kasiu, znowu nawiążę do tego wywiadu, bo podczas rozmowy powiedziałaś, że wyznałaś, że nie masz obrączki. Dlaczego?
No nie, mam obrączkę, ale mam duplikat, bo zostawiłam w Dzień Dobry TVN. <laughs> Znaczy ona jest dosyć gruba i zostawiłam na umywalce i niestety ktoś ją wziął.
Okej, i duplikat jest taki faktycznie taki sam, czy jednak widzisz różnicę?
Nie, nie, taki sam, ale ja będąc małą dziewczynką miałam jakieś koszmary na temat zostania żoną.
Minimalną.
Budziłam się i sprawdzałam, czy mam obrączkę i oddychałam z ulgą, kiedy nie miałam. Więc odkąd powiedziałam Piotrkowi, że miałam takie koszmary jako dziewczynka, już byłam wtedy feministką widocznie. <laughs> I tak bardzo źle mi się kojarzył patriarchat. No i jak mu powiedziałam, że miałam takie momenty w dzieciństwie, znaczy nawracający koszmar, jeszcze, aha, bo to było związane z tym, że nie widziałam twarzy mojego wybranka, że była zamazana. To był koszmar powracający, więc ja z obrączką mam tak średnio, natomiast małżeństwo lubię.
Czyli dobrze, dobrze wspominasz, dobrze ci jest z Piotrkiem, chociaż wspomniałaś, że cały czas się poznajecie.
A myślisz, że powiedziałabym, jeśli mi było źle teraz? <laughs> Tak źle.
Słuchaj, nie, już nie stoi obok, więc nie słyszy.
Ale no, fajnie. Czyli to jest bardzo intymna rozmowa tylko między nami, tak?
Uznajmy, że tak jest.
Okej. <laughs>